Dziesięć sztuk złota, dwadzieścia sztuk złota, trzydzieści sztuk złota, czterdzieści sztuk złota, pięćdziesiąt sztuk złota, sześćdziesiąt sztuk złota, siedemdziesiąt sztuk złota, osiemdziesiąt sztuk złota, dziewięćdziesiąt sztuk złota, sto sztuk złota, sto pięćdziesiąt sztuk złota, dwieście sztuk złota, dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, trzysta sztuk złota, trzysta pięćdziesiąt sztuk złota, czterysta sztuk złota, czterysta pięćdziesiąt sztuk złota, pięćset sztuk złota, pięćset pięćdziesiąt sztuk złota, sześćset sztuk złota, sześćset pięćdziesiąt sztuk złota, siedemset sztuk złota, siedemset pięćdziesiąt sztuk złota, osiemset sztuk złota, osiemset pięćdziesiąt sztuk złota, dziewięćset sztuk złota, dziewięćset pięćdziesiąt sztuk złota, tysiąc sztuk złota.